Otóż przeciętny Polak spożywa około dwudziestu pięciu łyżeczek cukru dziennie. dwadzieścia pięć łyżeczek cukru dziennie. W dwa tysiące dwudziestym roku z danych wynika, że kumulo-, kumulowało się to prawie do czterdziestu trzech kilogramów rocznie cukru, takiego czystego cukru. Więc jak widzicie, dane nie są zbyt pocieszające, tym bardziej jeżeli pomyślimy sobie tutaj o dzieciach, bo jeżeli pomyślimy o dzieciach, sytuacja nie wygląda zbytnio lepiej, bo składa się to do dwudziestu łyżeczek dziennie. dwadzieścia łyżeczek cukru dziennie dla dzieci, które są pod tym względem kompletnie, kompletnie bezbron-, bezbronne. I nadmiar cukru powoduje bardzo wiele problemów zdrowotnych. I nie mówię tu tylko o otyłości, z którą zmaga się już ponad sześćdziesiąt procent Polaków. Mówię również o problemach metabolicznych, o problemach odpornościowych, czy nawet o problemach psychicznych, z czym ludzie często nie, nie łączą, nie potrafią połączyć sobie z ilości spożywanego cukru, ale to jest prawda, to są fakty naukowe, że cukier potrafi wpłynąć na to, na wasze samopoczucie.